No chyba że panią denerwuje mąż, to można kilka listków dodać do herbaty. Jest to oleander, piękny zabójca albo niedoceniony lekarz. A propos, za taką wiedzę kiedyś poszłybyśmy na stos na pewno. Cześć kociaki! W roku 1809 żołnierze Napoleona wyruszyli na Madryt. Zdobyli go, po czym rozłożyli ognisko i upiekli sobie według jednej legendy jelenie, według drugiej to było jagnię z akurat wyrabowanych wiosek. 8 z 12 żołnierzy przy ognisku rano się nie obudziło wcale. Reszta była z bardzo poważnymi powikłaniami zatrucia. Wszystko dlatego, że jako patyków do szaszłyków użyli gałęzi z tego oto pięknego i na pozór niewinnie wyglądającego drzewka. Śliczne, delikatne, różowe albo białe kwiaty, niestety trujące, zarówno kwiaty, jak liście, jak gałęzie, jak i kora, z której robi się nawet trutkę na szczury.
Oleander. Kto go zobaczy, zachwyci się, a kto go zje, umrze. Tak głosi powiedzenie śródziemnomorskie. Jest kilka legend związanych z nazwą tej rośliny. Jedna z nich opowiada o słynnym piracie, który napadał w Zatoce Meksykańskiej na statki, rabował je i podczas kolejnej jego napaści wszyscy zginęli. Ocalał tylko jeden człowiek, to był Ole Anderson i ocalał on dzięki temu, że chwycił się za korzenie rośliny wystającej z wody. Po czym wyszedł z tej wody, a ten krzaczek na cześć jego ocalenia został nazwany jego imieniem, czyli Oleandrem. Inna legenda opowiada o wulkanie, który wybuchł i lawa jego doprowadziła całą ludzkość zamieszkującą ten teren do jeziora. Dalej uciekać nie mogli. Wtedy bogowie zlitowali się, zesłali na ziemię swojego syna Oleandra, który wypił całą wodę z jeziora, ratując ludzi i umożliwiając im dalszą ucieczkę. Sam natomiast był już tak ciężki od tej wody, że poruszać się nie mógł. Przykryła go lawa, a następnie, gdy cała mgła się już rozwiała, w tym miejscu wyrósł piękny krzak, oleander. I ostatnia, trzecia legenda opowiada o młodzieńcu, który zakochał się w pięknej kapłance bogini Afrodyty i co noc przypływał burzliwą zatokę, żeby się z dziewczyną spotkać. Dziewczyna zapalała na swojej wieżyczce światełko, tak żeby chłopiec się nie zgubił, ale pewnego razu wichura była taka duża, że to światełko zgasło. Chłopiec się zgubił, dziewczyna nadaremnie wołała go przez całą noc. Niestety nad ranem morze wyrzuciło jego martwe ciało, a dziewczyna z rozpaczy rzuciła się z wieży. I na pamiątkę jakby ich miłości wyrósł taki piękny kwiat oleander.
Ten motyw wody i tragizm, śmierć pojawia się nie przypadkiem. Oleander rzeczywiście lubi wodę i rośnie niedaleko jezior albo rzek. No a śmierć, wiadomo, jest to roślina trująca. Chociaż należy pamiętać, że lek od trucizny często różni tylko dawka. I były przeprowadzone badania kliniczne, które potwierdzały dobre właściwości rośliny, na przykład bardzo skutecznie leczą niewydolność serca. Ciekawostką jest też, że na przykład mistycy twierdzą, że oleander stymuluje zdolność ludzi do pracy i nawet pomaga porzucić jakieś szkodliwe nawyki. I też oczyszcza pomieszczenie, w którym rośnie, od negatywnej energii. Zaprowadza spokój i harmonię tam, gdzie rośnie. W średniowieczu ludzie używali oleandra jako trutki na szczury, a nalewka na spirytusie z liści tej rośliny była stosowana przy ukąszeniach węży. Czy nawet do niedawna nalewka taka z liści oleandra była używana jako środek na migreny, bezsenność, nerwice i niektóre choroby skóry, też na przykład na niewydolność serca niektórych zwierząt domowych. Jeżeli się przedawkuje leku, to można poznać to po wymiotach, biegunce i bolesnych skurczach żołądku. Jeżeli zwiększę tą dawkę, to skutki będą coraz gorsze, aż do zgonu mogą prowadzić. Także z roślinką rzeczywiście trzeba być ostrożnym.
Ale ja myślę, że troszeczkę niesprawiedliwie jest bać się te rośliny, nazywać trującą i tak omijać. Kilka dni temu spacerowałam z dziećmi i ogrodnik naciął, oni podcinają te drzewa i takie wielkie gałęzie kwiatów leżą po prostu na podłodze. No serce mi się krajało, ja mówię, zrobię sobie taki bukiet do domu. Po czym dwóch mężczyzn przechodzących ostrzegło mnie, mówiąc, że to jest roślina trująca, żeby jej nie dotykać. Ona rzeczywiście w niektórych źródłach się podaje, że jeżeli po skórze sobie troszeczkę, wiecie, ten sok was pokapie, to może was poparzyć. Mi się tam nic takiego nie zauważyłam. Niemniej jednak na pewno jest dobrze wiedzieć, że to jest roślina trująca, szczególnie kiedy macie małe dzieci w domu albo piesek może się też zatruć. W gospodarstwie takim rolnym owce i kozy są na niego podatne. Natomiast co chcę powiedzieć, jeżeli jesteście świadomi, że to jest roślina trująca, to nie należy się jej jakoś tam bać, uciekać, po prostu pozbywać tego dobrego, co ona nam daje. Badania nad tą rośliną do wojny były bardzo popularne, wykorzystywano ją oleander jako lek na serce. Tam jest pewien składnik, podobny jak w konwalii, która też jest trująca. Potem po wojnie jakoś o tym zapomniano i już zaprzestano. I on tak niesłusznie, mi się wydaje, trafił do jakichś roślin niebezpiecznych, których trzeba nie dotykać, ale i unikać. Ale na dobrą sprawę leczenie płynie nie tylko ze środków zawartych w roślinie, ale przecież poprzez nasze oczy. Jeżeli patrzymy na coś ładnego, przynajmniej Ja jak widzę taki kwiat, czy idę tą aleją, to cały czas mam uśmiech od ucha do ucha. Także to jest troszeczkę niesprawiedliwie. Kiedyś spacerowałam z osobą po lesie, taką trochę znającą się na ziołach i wszystko, co słyszałam, to co chwilę tego nie ruszaj, tego nie dotykaj, to jest trujące, na to uważaj, na to uważaj. To jest takie spojrzenie ze strachu, słuszne, bo włącza nam się obrona, żeby nie daj Boże nie zatruć rodziny. A propos zatrucia rodziny, panowie, którzy przychodzili i ostrzegli mnie przed tym kwiatem, żeby ich nie zbierać, jak już odchodzili, to jeden z nich się odwrócił i powiedział tak: no chyba że panią denerwuje mąż, to można kilka listków dodać do herbaty. <laughs> Rozwaliło mnie to zdanie, a potem czytając o oleandrze znalazłam i przypomniałam sobie, że był kiedyś taki nawet film, który się nazywał Biały Oleander i tam kobieta, nie pamiętam, czy rozczarowana w mężczyźnie, czy w mężu, czy zdradzona, ona rzeczywiście zatruła tego mężczyznę za pomocą soku z białego oleandra. Potem trafiła do więzienia, także pomysł niekonieczny. I jeszcze, słuchajcie, jest taka legenda, że w Turcji kobieta, jeżeli się dowiadywała, że mężczyzna ją zdradził, to kładła obok posiłku, jak mu dawała obiad, to obok talerzyka kładła gałązkę oleandru. To był taki znak, że ona się o tym dowiedziała. Ostrzeżenie, żółta kartka, że następnym razem ten oleander będzie w zupie. Boże, takie straszne rzeczy opowiadam. Mam nadzieję, że nikomu nie przyjdzie taki pomysł, bo wiecie, są inne sposoby, mocniejsze rośliny. <laughs> O Boże, spłonę w piekle. A propos, za taką wiedzę kiedyś poszłybyśmy na stos na pewno.
What can we do to save the world? I want to save the flowers and the bees and all the little birds and all the trees.
Uciekam. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. Napiszcie, czy ktoś ma w domu oleander czasem.
What can we do to save the world? I want to save the forest and the sea. Please, can you help me help the world now? What can we do to save the world? I want to save the air that we breathe. I want to save the water we all need. What can we do to save the world?